Jeżeli zrobiliście turbo zapasy ryżu i nie możecie już na ten ryż patrzeć, to będzie właśnie coś dla Was. Dzień dobry, ja mam na imię Emilia, a Wy jesteście na kanale Ciążooporna Dinozaur Niepłodności. Dzisiaj przychodzę do Was z takim nietypowym filmikiem i to jest nietypowy filmik jak na mój kanał i też jak na mnie. Osoby, które mnie znają, wiedzą, że ja podchodzę dość ambiwalentnie do tematu domowego spa i ogólnie kosmetyków, ponieważ po pierwsze mam bardzo małe zaufanie do kosmetyków drogeryjnych, a po drugie jakoś tak nie lubię spędzać czasu w łazience i nie jestem typową kobietą, która potrzebuje godziny na to, żeby się wypielęgnować. A z racji tego, że od jakiegoś czasu leczę się, tak jak nazwa mojego kanału wskazuje, i walczę z niepłodnością, moje włosy i moja skóra i moje ciało ogólnie, no niestety bardzo mocno podupada na atrakcyjności. Dlatego zainspirowana dziewczynami z salonu Bellissima Atelier z Wrocławia, podlinkuję Wam niżej linki do ich mediów społecznościowych, zainspirowały mnie do tego, żeby spróbować w ten wolny dzień, kolejny wolny dzień, zrobić coś ze sobą z tego, co mamy w domu. Ja jestem dzisiaj całkowicie no make-up. Po pierwsze, ze względu na to, że siedzę w domu, po drugie, ze względu na to, że siedzę w domu sama, ponieważ mój mąż jest w pracy i zrobiłam sobie taki dzień szlafrokowo-piżamowy. Widzicie mnie w moim ulubionym anturażu, czyli w szlafroku foki, który pomaga mi przetrwać najtrudniejsze chwile, ale też pomaga mi przetrwać te całkiem wesołe, czyli taki jak ten dzień. Dobra, nie będę już tutaj przedłużać dziamdziania. Widzicie mnie teraz, jak ja wyglądam bez makijażu i przed tą całą terapią i kuracją. Zaraz Wam wytłumaczę, na czym ona będzie polegać. Będzie to na pewno maseczka na twarz i uwaga, coś na nasze ręce. Nasze ręce teraz w trakcie tej całej kwarantanny, w trakcie tego całego zamieszania i tego, teraz dzieci zamkną uszy, korona, dokończcie sobie sami. Są bardzo mocno narażone na wszelkiego rodzaju uszkodzenia, na wszelkiego rodzaju suchości i tak dalej. Więc dziewczyny z salonu mają dla Was taką alternatywę, Pielęgnacji, którą możecie wykonać w domu i którą możecie zrobić z produktów, które są w waszych szafkach, szufladach i nie wiem, gdzie tam jeszcze przechowujecie rzeczy, w spiżarniach, coś mi tutaj lata. No, także ja wam zaraz pokażę, jakie to będą produkty. Na głowie mam olej lniany, ponieważ to całe przygotowanie tego spa nie trwa aż tak długo, więc postanowiłam nałożyć sobie go wcześniej, także jak już pójdę się wykąpać i wypryszniczyć, to będę mogła też zmyć ten olej, ponieważ moje włosy nie dość, że wypadają, to jeszcze są strasznie przesuszone. Jedna z Was poleciła mi olej z czarnuszki do odżywienia cebulek włosowych i ogólnie do odżywienia skóry głowy. Niestety jego nie mam, ale postaram się zakupić, ponieważ wydaje mi się to super alternatywa i słyszałam już to kilka razy, więc też Wam od razu tutaj polecam. Jeżeli macie taką możliwość, spróbujcie, dajcie mi znać w komentarzach, czy jest to skuteczne. Zawsze marzyłam, żeby ponagrywać coś w takich zgrabnych, małych miseczkach. Do robienia maseczki na twarz będzie nam potrzebny ryż, kiwi i właśnie woda. No i moździerz albo Thermomix, Lidlomix, jeżeli macie, bądź jakikolwiek młynek, który zmieli ryż, ale pozostawi te grudki i nie będzie to zmielone na mąkę ryżową. Dobra, słuchajcie, ja użyję ryżu białego, tak też jest w przepisie. Całe szczęście znalazłam jeszcze jedną torebkę. My raczej ryżu białego nie używamy, ale to pozostałość po wizycie moich rodziców. Oni zaś nie przepadają za ryżem brązowym, więc wykorzystam to jeszcze, by się upiększyć. Zacznę od, zaraz wam pokażę. Zacznę od mielenia na poziomie 5 i zobaczymy. No dobra, mamy ziarna zmielone. Ja w Lidlomixie, ale w Thermomixie jest to analogiczne. Najpierw włączyłam na 15 sekund na moc 5, ale to absolutnie nic nie dało. Więc na dziesiątkę od razu na tą najmocniejszą moc 10 sekund sprawdziłam i jeszcze 10 sekund dodatkowe. Wyszła nam taka, no tak jak powinno być chyba, zobaczymy. Mam tutaj już pokrojone kiwi, które według przepisu na maseczkę należy zgnieść widelcem i ciepłą wodę, po czym wszystko ładnie wymieszać. Nigdy nie lubiłam gnieść widelcem.
Polecam Wam bardziej dojrzałe kiwi, bo moje jest takie półtwarde, idealne do jedzenia, ale do gniecenia nie bardzo, albo mój widelec jest kiepski. Dobra, myślę, że dodamy tutaj już trochę tego ryżu. Nie dodaję całego, bo to chyba będzie za dużo, ale łatwiej będzie mi się gniotło z tym ryżem, tak mi się wydaje. Resztę sobie zostawię. Lili mówi Wam cześć. No chodź, zobacz, chodź, zobacz, co robię. No chodź. No zobacz, przecież to nie jest mięso, chodź, powąchaj. I co? Nie? No, Lili jednak nie chce. O, z tym ryżem się o wiele lepiej to ugniata. No dobra, ja generalnie za dużo wody bym do tego nie dolewała już, bo to już ma konsystencję takiej papki, ale skoro w przepisie jest woda, no to dolewamy. Ja jej dolałam malutko, żeby nie było znowuż za rzadkie. No wiecie, to już się robi taka konsystencja faktycznie maseczki, ale ryżu trochę trzeba dosypać, bo wody za dużo dolałam. Widzicie, to jest jednak wszystko metodą prób i błędów, wszystko. O, teraz słuchajcie, będzie idealne. Idziemy zaraz aplikować. Wiecie, ja w ogóle nie widzę podglądu. Dobra. To maseczkę na paszczę mamy. Dobra, był etap przygotuj to sam, teraz będzie drugi etap zrób to sam u siebie w domu. I pierwszą rzeczą, którą chcę Wam powiedzieć, jest taka rzecz, nie róbcie tego w salonie. Dlatego też ja sobie przygotowałam tutaj ręczniczek. No i żeby nie było później problemu, to sobie będę to nakładać po prostu nad tą miseczką. Najlepiej jakbym to w ogóle robiła na leżąco, tak mi się wydaje. W przepisie jest... Dobra, światło jest tu żadne, próbowałam to nagrać w salonie, ale tam się nie da. Generalnie w <clears throat> przepisie dziewczyn z Bellissima Atelier jest to, żeby wykonać masaż twarzy oraz później zostawić tą maseczkę 10 minut na twarzy. I teraz tak, według mnie najlepiej byłoby położyć ją na twarz i po prostu leżeć, tak jak to robimy w salonie. O kurde. Dobra. <clears throat> Umywalka też będzie miała swoją maseczkę. Ale że jest to nierealne, to musimy sobie radzić tak, jak radzę sobie ja. Czyli nad umywalką masujemy. Dziewczyny też opisują, żeby nałożyć na dekolt, ale ja to sobie zrobię już później, jak pójdę pod prysznic po prostu, bo tutaj się nie da. I może to jest idealne po prostu, o, ja wiem. To jest idealna maseczka dla ludzi, którzy mają wannę. Bo w wannie można sobie zrobić masaż, nie robiąc takiego syfu, jak ja tu zrobiłam. Ale wiecie, piękno wymaga wyrzeczeń. Przecież ja mam ten... Wyglądam, jakbym miała taką twarz z wełny teraz. Tutaj lepiej zobaczycie. Całe szczęście, mąż jest w pracy. Chociaż po tylu latach to jego już nic nie zdziwi. Dobra, twarz zrobiona. Bierzemy się za przygotowanie tego peelingu. I w przepisie mamy takie 1,5 łyżki płatków, łyżka miodu, woda ciepła, by to połączyć, i kilka kropel soku z cytryny. Okej, jest. No i woda, to w sumie tak jakby śniadanko. Muszę chyba w pracy zacząć sobie robić, jak zostanie nam ze śniadania.